Chociaż rozbiórka łódzkiego garażu już weszła w ostatnią fazę, pruszkowianie nie ustają w przepychankach. Tym razem Janusz usiłuje zmobilizować ojca do pomocy przy załadunku bez skutku.
Nie no, chodź pomóż! Teraz bez jaj, do tego...
Janek, odwrotnie to trzeba wrzucać. Pierwszy raz na samochód rzucasz.
Dawaj, obrzawtuchu, o, by, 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 by. Jeszcze pięścią dobijasz.
Zejdzie.
Marek w końcu ruszył do roboty, jednak musi być dziś w kiepskiej formie, bo po chwili znów wszedł w rolę kierownika.
To na koniec na tył, na blachę. Nie tak, na dół.
A co ci przeszkadza, że tak leży? Weź.
Poczekamy.
To poczekamy.
Marek może sobie pozwolić na takie zagrywki, bo tym razem to nie jemu zależy na czasie.
Masz szczęście, że mi się śpieszy do szkoły filmowej, bo bym mógł tu siedzieć z tą cały dzień.
O, dziękuję.
Zaraz, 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 moment, moment.
Dobra, dawaj. Czekaj, tak? Trzy, cztery. No, Janek, zamknij mi tył.
Zamknąłem.
Ej, na pewno wszystko jest wzięte?
Ojciec, nie ma już narzędzi. Postarałem się, zobacz jak szybciutko.
Januszku, dobra, zobaczysz tą szkołę filmową. A tylko na moment i jedziemy.
Dobrze.
Dobroć Marka nie zna granic, więc marzenie Januszka za moment powinno się spełnić.
To jest szkoła filmowa.
Ale miedziany tak widzisz?
Musisz mi zrobić zdjęcie na tle szkoły, dawaj.
No dawaj, to ci zrobię te zdjęcie, synku.
No to masz szkołę tą swoją, żeby zobaczyć.
Tu, tu stanę, zrób mi tu.
Dobra, syneczku?
Opłacało się pośpieszyć się z tym garażem. Zobacz, jakie piękne miejsce. Tu wszyscy, cała...
No, dach miedziany.
Tobie tylko o miedź chodzi.
A jak?
Co prawda rozbiórka garażu poszła dość szybko, ale oględziny szkoły i powrót zabrały tyle czasu, że panowie dotarli na złomowiec o zmierzchu.
O, wreszcie. Cześć, Rafał.
Cześć, Mareczku. Dwie tony dziewięćset sześćdziesiąt. Co tam dzisiaj ciekawego macie?
A byliśmy w Łodzi. Widziałeś kiedyś szkołę filmową, Rafał?
Nie, w Łodzi szkoły jeszcze nie widziałem.
A ja widziałem.
Dzisiaj powiedział, jakbym nie był złomiarzem, to by był aktorką.
No to lepiej, że jest złomiarzem. Masz pomoc, Mareczku.
No dobra, dawaj, Rafałku.
Jedziemy, panie Edku.
Odejdź.
Same blaszki, Mareczku.
Jakie blaszki?
Mareczku, rozdziel te grube od blaszek.
Zobacz, jakie to ciężkie. Uważaj.
Poczekaj, poczekaj.
I rozładowany.
O Jezu, jak się...
Dwie tony sześćdziesiąt. Dwa dziewięćset sześćdziesiąt minus dwa zero sześćdziesiąt. Całe osiemset siedemdziesiąt kilo. Czterysta, pięćset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i pięć.
Do jutra.
Do jutra, Mareczku.
Ile było?
osiemset siedemdziesiąt kilo.
To ładnie.
Masz raz stuwa, macie stuwa i dawaj jedziemy.
Dobra.
Dzisiaj wziąłem pięćset sześćdziesiąt pięć złotych, sto pięćdziesiąt paliwo i po stówie dwieście piętnaście złotych mi zostało. Bardzo dobry dzień. Przy okazji dowiedziałem się, że mam niespełnionego filmowca w domu. Syna. Jakby się uczył, to może by poszedł, a się nie uczył, to został złomiarzem. Idę do domu, bo mi zimno.
Czy Januszek byłby dobrym aktorem? Trudno zgadnąć. Za to wiadomo, że jest uzdolnionym i pracowitym złomiarzem. Podobno Marek twierdzi, że pierworodny wszystkie zalety odziedziczył właśnie po ojcu.